No hej, hej, cześć moi kochani, moje imię to Aldona. Dzisiaj chciałam Wam trochę opowiedzieć na temat mszyc w ogródku. No ja się no, długo dość zajmowałam usunięciem mszyc z mojego ogródka. No i oczywiście w internecie wyszukiwałam bardzo dużo informacji na ten temat, ponieważ nie chciałam kupować chemicznych środków, no bo warzywa i owoce, które my jemy, chciałabym, żeby były jak najbardziej ekologiczne, które uprawiam w swoim ogródku. No i wyszukałam w internecie, żeby wziąć osiemnaście cebul, trzy litry wody. No i ja to zagotowałam, ostudziłam, przecedziłam, no i zaczęłam pryskać. I powiem tak, z mojej czerwonej, czerwonej porzeczki mszyce zeszły całkowicie. Z mojego drzewka z jab-, jabłkowego całkowicie mszyca zeszła, ale z czereśni nie chciała. W ogóle, kompletnie. No to wzięłam kolejny sposób, który ym, zaczyna działać. Już widzę, że te mszyce są e, dużo, dużo już jest mniej, dużo już obumarło. To jest czosnek. Wzięłam ten czosnek, tam byłam, wzięłam dziesięć ząbków, przecisnęłam przez sokowirówkę, rozcieńczyłam to z wodą, no i wczoraj zaczęłam pryskać. Przed chwilą się tak spojrzałam, dużo mniej jest, no ale jak przy każdej naturalnej metodzie, no to musiałam, muszę to powtórzyć i właśnie tam za mną stoi spryskiwacz i będę zaraz się brała za pryskanie. Tylko jest taki mały też problem, że no ta czereśnia zresztą za mną stoi, widać, jest um, trochę wysoka. Muszę zaraz męża poprosić, żeby też na drabinę wszedł i u góry mi tą mszycę spryskał. No bo no, te parę metrów do góry to, to ciężko. Um, no zrobiłam taki test, żeby nie było trzeba kupować tych, tych, tych wszystkich specyfików super ekstra, dość, że szkodliwych dla naszego zdrowia, a ponadto bardzo drogich, drogich. A tutaj w zanadrzu twojej, naszych rąk czosnek, cebulę kupimy wszędzie. E, Możemy sobie z tym tak poradzić. Do tego przeczytałam też, żeby na przykład na słonecznikach też mi się zrobiła taka rdza. A ja kocham słoneczniki, co roku je sadzę i mm, nie wiem, ile jeszcze to zadziała, bo to zrobiłam dopiero wczoraj, żeby normalnie pomiędzy słoneczniki posadzić yy, czosnek.
No i to zrobiłam, no ale na rezultaty chwilę trzeba poczekać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak będę coś więcej wiedziała, to Wam przekażę. Pod filmikiem dam Wam, jak ktoś z Was jeszcze nie słyszał tej, tych metod naturalnych, napiszę Wam, jak to, jak to zrobić. No i próbujcie u siebie w ogródkach, no bo po co, skoro mamy już własny ogródek i możemy hodować własne zdrowe warzywka, to więc po co mamy sięgać po chemiczne środki ochrony roślin, skoro mamy wszystko, wszystko w domu. Kto nie je czosnku, kto nie je cebuli, chyba rzadko kto nie ma tego w domu. Ok, moi kochani, jak Wam się spodobała albo ta informacja, jeżeli była pomocna dla Was, łapka w dół, byłabym Wam bardzo wdzięczna. Dziękuję Wam serdecznie, no i życzę miłego dnia. Pa, pa!